Piękna torpeda. Cześć Wam, witam w tym odcinku. Witam z nad Wisły. Zobaczcie, jaka piękna woda. Super trącona, lekko. Opadająca, chociaż no opadająca, opada, opadająca woda nie jest za dobra tak naprawdę. Ta ryba odsuwa się od brzegu i ciężko złowić. Nie wiadomo, gdzie tu w ogóle szukać tych boleni teraz, bo na opasce bardzo mało ich widać. Na główkach tak samo, na łachach ich też jakby nie było jeszcze. Także nie jest, nie jest tak kolorowo, jakby się wydawało. Dzisiaj jestem z bratem. On e, woli siedzieć za sandaczem, a ja wolę połazić za boleniem. Zapraszam do oglądania, dajcie łapkę w górę, suba i miłego oglądania. Patrz, teraz tu, ej, ale fale zrobi Szymek. Tutaj. Jest! Ale przydzwonił, ja pierdzielę. Ty, to jest chyba kleń. Nie, boleń, taki miał czerwone płetwy jakieś od, na brzuchu. Weź na tę wędkę. Ale przydzwonił.
Podbierak do Dać ci?
Nie.
Mały taki wyścigowiec. Ja myślę, że to klej przez te płetwy. Taki fajny boleń na powierzchniowca. Na pływie wziął. Taka pięćdziesiątka. Ja pierdzielę, szedł za nim, kurde. Przywalił mu już. Aś nie wziął. Drugi raz. Ja pierniczę. Dwa razy popełnił wobler. Dwa razy go puknął. Nie wziął, nie zaciął się. Spróbuję jeszcze kilka razy rzucić, jak nie weźmie, no to będę musiał tu później wrócić.
No jak na razie jeden boleń. Drugi mi pogonił. Właściwie to chyba to były dwa albo trzy bolenie, co pogoniły. Meszek jest od cholery. Także bez spraya na meszki to nawet bym z domu nie wyszedł, bo mam uczulenie na to i, i strasznie puchnę. Trawa trochę zaczyna opadać, no i no już może niedługo będzie się lepiej trochę chodziło. Gdzieś koło metra spadła woda koło od normalnego stanu, także daje się chodzić po opasce. No ale nie wszędzie, bo gdzieś tam zawsze musi leżeć jakieś drzewo czy coś tam, także trzeba omijać krzakami. Ale to co chwilę schodzę z powrotem na opaskę i, i fajnie się chodzi. Tylko że tupę kamieniami, no i to płoszy to bolenie. Trzeba być maksymalnie cicho, jak się tylko daje. Dobra, włażę z powrotem i spróbuję jeszcze coś złowić.
Było branie. Jest. Ale przydzwonił pięknie. Idzie w dół skubany. Nie chciałem za bardzo tam wyłazić, się pokazywać, bo jeszcze tutaj chcę to obrzucać, także... Ale ładny jest. Poszedł tam na środek. Ładny jest boleń. Tutaj go wyciągnę może trochę na wsteczny nurt. Będzie mi łatwiej go scholować. No nic, trudno. Podejdę tam, bo inaczej go nie wyciągnę. O, ładny, naprawdę ładny.
I w nurt pakuję. O, tam się chlapie następny. Właśnie o to mi chodziło, żeby tu nie wchodzić, żeby tu jeszcze mieć szansę obrzucać. Wyłazi w nurt, żeby mi było ciężej. Ła, jest, prawie się, no coś koło siedem nóg będzie. Siedmiu dych. Aż mi się jęzor plącze. O, piękny. Naprawdę, piękny boleń. Chyba więcej nawet. Ja pierdzielę. Ale o, piękności. Mega silna ryba. Nie, nie uda się go pokazać. Wobler siedzi i w, i w podbieraku, i w boleniu. Zaraz, moment. Dobra. Muszę rozciąć ten podbierak, bo, bo go nie wypnę. A nie mam czasu. Nie mogę go dłużej trzymać jak pięć minut. Nawet nie. Dobra. Uwolniony. Ale jest siła. Tam się już następny chlapie. Ale piękny boleń. Teraz tego muszę długo reanimować. Lepiej go dłużej podtrzymać w wodzie niż puszczać od razu, bo, bo po prostu padnie. Niech się dobrze natleni. Już by chciał płynąć, ale jeszcze go nie puszczę. A, zalał mi buty. No dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze nie. Jeszcze niech sobie dłużej postoi, bo nie chcę, żeby tam za jakieś dziesięć metrów czy dwadzieścia wypłynął brzuchem do góry. Ale widać, że już będzie wszystko z nim ok, bo cały czas już chce odpływać. Ale jeszcze chwilka.
No, pięknie. Jest. <laughs> Wreszcie. Jest piękny boleń. No pod siedemdziesiąt, tak sześćdziesiąt osiem miał, tak no na szybkiego go zmierzyłem, bo nie miałem możliwości inaczej. No. Dobra, niech złapę oddech. Jest wreszcie piękny boleń. Prawie siedemdziesiąt centymetrów, jakieś sześćdziesiąt siedem, osiem, coś takiego. Mierzyłem go z palcem tutaj w skrzelach, bo nie mogłem inaczej go, nie, nie mogłem go puścić od razu. Gdybym go od razu wypuścił, mógłby tam za chwilę wypłynąć do góry brzuchem. A tego bym nie chciał, także wolę go przetrzymać yy, czy w rękach, czy w podbieraku, żeby był w wodzie i żeby, że będę widział dopiero, że naprawdę jest już w dobrej kondycji, no to wtedy, wtedy w dobrym stanie, także wtedy dopiero mogę go wypuścić. Uff, ale pięknie przydzwonił. Masakra. Wziął na sterowca, e, poprowadziłem go w warkoczu. No i niestety e, przebiła mu się przez wargę kotwica i weszła w podbierak, także musiałem pociąć podbierak, żeby go uwolnić. Ale kij tam z podbierakiem, no ważne, że ryba cała. Że, że w dobrej kondycji odpłynął. Całe, całe to zamieszanie trwało gdzieś około dwóch minut, także nie ma tragedii. Jest rano, także jeszcze nie jest tak gorąco, nie zdążył wyschnąć ani tam, bo na powierzchni tutaj trzymałem go może z pół minuty. Ogólnie około dwóch minut był w podbieraku, także jest ok. No lepiej wolę dłużej niż trzy minuty nie trzymać w podbieraku i w ogóle ryby, bo, bo może padnąć po prostu w taki upał, jak dzisiaj ma być trzydzieści stopni, także trzeba uważać. No super, drugi boleń, pierwszy jakieś pięćdziesiąt centymetrów, drugi prawie siedemdziesiąt, także jest super. Dobra, oglądajcie dalej, ja jeszcze przejdę się kawałek w dół, zobaczymy, może coś tam się uda jeszcze złowić. Także trzymajcie kciuki. No. A myślałem, że to wylinka z węża, a to jakiś materiał. Dobra, ale nie o tym. Jak jest taki kocioł właśnie nad wodzie, na wodzie. Tak woda, woda tak się kręci, kotłuje. To tutaj bardzo, bardzo dobrze jest obrzucać jeszcze głęboko schodzącymi woblerami, cykadami. Może siedzieć sandacz albo boleń głęboko w takich miejscach. Także nie jest powiedziane, że tylko boleń siedzi na łachach, przy kamieniach i w warkoczach. Boleń tak samo czasem lubi siedzieć przy dnie na kilku metrach. <clears throat> Także trzeba być przygotowanym na wszystko. Mieć różne przynęty, gumy nawet, jakieś tam kopyta, reapery, twistery. Nigdy nie wiadomo, na co może brać. Nie zawsze bierze na, na sterowca, na jakieś tam inne takie typowo boleniowe woblery, chlapaki i inne.
W tym roku to tak trochę słabo, ale w zeszłym roku i dwa lata temu najwięcej właśnie nałowiłem na cykady z dna boleni. W tym roku znowu bardziej na powierzchniowce bierze. Ale to wiadomo, rok rokowi nierówny. Raz będzie chciał to, drugim razem co innego. Także trzeba kombinować. A niewygodne te kamienie. Oj właśnie. Tylko to mógł być bóbr. To mógł być bóbr, bo to było bardzo dziwne chlapnięcie. Tyle jest dobrze na przykład posiedzieć tutaj z dwadzieścia minut i zobaczyć, jak powtórzy, no to to był boleń. Jak nie, no to jakieś zwierzę. Może być wydra, może być bóbr. O, splątała się cykada. No i już. Słońce już ładnie zaczyna dogrzewać. Idę w następną miejscówkę. Zobaczcie, jakie są pokrzywy duże. dwa, dwa i pół metra. O kurde. Ciężko, ciężko. Tak już będzie do jesieni. Ciężko będzie chodzić po tych krzaczorach. Meszek pełno. Kurde. Nie mam trzeciej ręki, żeby się ogarniać. Co to jest ten barszcz Sosnowskiego, czy co? Nie wiem. Ale go upierdzielę. Od niczego. Jest tego sporo. Kurde. Dobra, schodzę za chwilkę do następnej miejscówki. Tak jak mówiłem, od czasu do czasu trzeba przejść krzakami, bo tam są jakieś badyle i się inaczej nie da. Dobra, tu już widzę, że zejdę. Także wpakuję się na dół.
Kur... Any.
Chcesz z tego obejrzeć?
No dawaj go.
Ale przesadził to przy samą powierzchnię, że się wystraszył. Nie jest jakiś mega duży, ale... No fajnie, ale mocny nawet.
No te w nurcie to są mocne.
Co?
Te z nurtu to są mocne właśnie.
Tutaj patrz, tutaj.
I na co? Na mojego wobka?
No znaczy.
A, ten stary. Fajny, taki z pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć, nie?
Nie ruszaj się.
Żebym się tylko nie wpiął w rękę. Może go najpierw odepnę. Dobrze, że się tam nie pchałem do ciebie, bo jak ciasno by było.
No, czekaj.
O, teraz poszedł. Jak go za ogon złapałem, to uciekł.
No i dobra. <laughs> Żółwik. Gratulacje. No dzisiaj to już wszystko. Już wracamy do samochodu. Mamy jeszcze z pół kilometra. Całkiem fajny dzień, ładnie ciepło. Trzy bolenie wpadły, ja złowiłem dwa. Mój brat jednego na koniec. Ale już lipiec, to już się zaczyna y, żerowanie na sieczce. Także będzie coraz ciężej do tego bolenia. Uff, muszę sobie zrobić parę jakichś takich mniejszych woblerków, żeby było na co łowić. No ale fajna, fajna sztuka siadła. Prawie siedemdziesiąt centymetrów w warkoczu, no to naprawdę da popalić. Ledwie stoję, tak jestem zmęczony. Jestem od, od trzeciej w nocy na nogach. Jest już godzina yy, trzynasta. Także wystarczy. Dobra, jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, jakiś komentarz do zasięgu. I widzimy się w następnym filmie. Cześć. Ja już uciekam. Jakiegoś loda po drodze zjeść albo coś chłodnego się napić.